Cześć wszystkim, z tej strony Przemek, witam Was w mojej galerii, gdzie dzisiaj pokażę Wam, jak założyć dom dla Waszych bojowników, w tym oto akwarium o dość nietypowych wymiarach, bo 40 na 30 na 40, czyli taka prawie kostka. Jest to szkło OptiWhite, co znaczy, że zawiera mniej żelaza, jest bardziej przeźroczyste w porównaniu do typowego szkła flot. Co nam to daje? Lepsze odwzorowanie barw roślin, ryb. Jeśli mieści się to w Waszym budżecie, to jak najbardziej polecam wybrać właśnie takie szkło. Co jeszcze będziemy potrzebowali do założenia akwarium? Podłoże. Ja użyję podłoża DarkSoil. Jest to podłoże aktywne, które oprócz tego, że jest żyzne i pomoże nam w utrzymaniu naszych roślin, obniży pH wody w akwarium, co będzie sprzyjało bojownikom oraz przy okazji roślinom. Rośliny również dużo lepiej się w nim ukorzeniają, a bakterie nitryfikacyjne szybciej zasiedlają to podłoże niż standardowy żwirek przez jego porowatość. Do aranżacji użyję korzeni Red Moor Wood oraz kamieni Seiru. Za filtrację będzie odpowiadał kubełek zewnętrzny Eheima 2224. A jeśli chodzi o lampkę, jedna lampka Aquella LED Slim Duo. Myślę, że do roślin, które tu użyję, będzie to wystarczająco. Będzie to zestaw bez dwutlenku węgla o delikatnym nawożeniu. Zobaczymy, jak się to wszystko spisze. No to biorę się do roboty. Ok, mój hardscape jest skończony. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba lub co byście tu zmienili. Żeby cała aranżacja była stabilna i nie wypłynęła, użyłem techniki, która wykorzystuje papier ręcznikowy bądź watę. Do tego klej cyjanoakrylowy w żelu. Ja do tego wykorzystałem Microbelifta Plantscaper. I w miejsca, w których styka się ze sobą drewno z drewnem lub drewno z kamieniem, Przyłożyłem taką właśnie watę i nasączyłem ją tym klejem. Przez to wszystko jest stabilne i miejmy nadzieję, że mi nie wypłynie. Zostało nam wsypać piasek, dołożyć małych kamyczków i zacząć sadzić rośliny. I takie właśnie wykończenie dodało naszej aranżacji charakteru oraz sprawiło, że wygląda ona dużo bardziej naturalnie. I teraz jesteśmy gotowi do sadzenia roślin. Głównymi roślinami, jakie będą w tej aranżacji przeważały, to rośliny łodygowe, w tym przypadku rotale, chra, która ma potencjał wybarwić się na czerwono, jednak myślę, że bez dwutlenku węgla oraz przy tak słabym świetle nie osiągnie ona tego koloru, oraz rotala rotundifolia green. Rośliną średnią będzie Lobelia cardinalis. Bardzo ładna roślinka, nie rośnie za wysoko. A między korzeniami posadzę taką roślinę jak Microsorium narrow leaf. Bardzo prosta, nie wymaga dużo światła, dwutlenku węgla. Myślę, że ładnie się tutaj wpasuje nam między korzenie i kamienie. Od założenia akwarium minęły już 2 tygodnie. Dla przyspieszenia jego dojrzewania używam tutaj bakterii Microbelift Special Blend. To pozwoliło mi na zasiedlenie zbiornika już uroczą parką bojowników plakat o ubarwieniu koi. Jeśli się mylę co do rodzaju moich nowych ryb, dajcie znać na dole w komentarzu.
Oprócz tego wpuściłem tutaj oczywiście parę krewetek Amano i otoska dla czyszczenia glonów, które zaczynają się pojawiać, głównie brązowe osady. Jak możecie zobaczyć, mimo braku dwutlenku węgla oraz słabego oświetlenia, rośliny są w świetnej kondycji i bez problemu przeszły z formy emersyjnej na submersyjną, dzięki czemu to zawdzięczają? No przede wszystkim nawożenie słupa wody. Zanim rośliny się ukorzeniły i zaczęły pobierać składniki odżywcze z naszego aktywnego podłoża, które jest bardzo żyzne, i w późniejszym czasie funkcjonowania naszego zbiornika jeszcze bardziej rośliny na tym skorzystają. No musiały one te składniki skądś pobierać i pobierały je ze słupa wody. Jak wiecie, jestem fanem nawozów, które mają wszystkie składniki odżywcze w jednej buteleczce i takie nawozy też tutaj stosowałem. Są to nawozy Microbelift Plants Green oraz jakiekolwiek źródło węgla, też z firmy Microbelift Bio CO2. I muszę Wam powiedzieć, że jestem pozytywnie zaskoczony rezultatem tych nawozów. Jak widzicie, wszystko jest świetnie, nawet powinienem już przyciąć te rośliny, co myślę, że na dniach zrobię. Podsumowując sukces tego akwarium, po pierwsze, gęste obsadzenie roślinami szybko rosnącymi, które wyciągną z wody nadwyżkę związków azotu, które w początkowych dniach funkcjonowania naszego akwarium mogą być naprawdę wysokie i pozwoli nam to na kontrolowanie wzrostu glonów, które na pewno się pojawią. Po drugie, duży filtr, który zapewnia sprawną cyrkulację wody, dzięki czemu rośliny w każdej części akwarium otrzymują swoją dawkę od składników odżywczych, a ruch tafli wody sprawia, że wymiana gazowa zachodzi sprawnie. Kolejnym podpunktem byłoby tutaj dobrej jakości podłoże aktywne oraz nawozy w płynie, które razem działając pozwolą naszym roślinom zdrowo się rozwijać, a jak wiadomo, im zdrowsze rośliny, tym lepiej funkcjonuje nasz mały ekosystem. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, chciałbym Wam bardzo podziękować za uwagę oraz za wszystkie subskrypcje, które do tej pory otrzymałem, bo jest już Was ponad 500. Prawdę mówiąc, nie spodziewałem się takiego odbioru w tak krótkim czasie. Mam nadzieję, że Was nie zawiodę i będzie Was coraz więcej. Zapraszam Was do obserwowania mnie na Instagramie. Tam staram się często opublikować zdjęcia związane z akwarystyką bądź naturą. Link znajdziecie na dole w opisie. Tymczasem życzę Wam wszystkim dobrego w tych dziwnych czasach. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!